Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmie i chciałabym dzisiaj Was zaprosić na mój budżet na maj.
There was once a day.
Kończy się nam już miesiąc, więc zbliża się filmik właśnie z budżetem i z podsumowaniem budżetu tamtego miesiąca. Co prawda jeszcze tego nie było na mnie na kanale. Myślę, że to będzie ciekawa inicjatywa i tego możecie się spodziewać w następnym filmie, także stay tuned. Ale dzisiaj zaplanujemy sobie wspólnie budżet. Myślałam, żeby to zrobić w innej formie niż zawsze, bo zazwyczaj właśnie tylko i wyłącznie przekazuję Wam, jakie mniej więcej wydatki mnie czekają w tym miesiącu, no i jak wygląda mój budżet na ten miesiąc. Ale w tym miesiącu będzie to wyglądać troszeczkę inaczej, z tego względu, że tak naprawdę mój budżet co miesiąc wygląda bardzo podobnie, ponieważ moja wypłata jest taka sama i tak naprawdę budżet wygląda bardzo podobnie co miesiąc, ponieważ moje wydatki są mniej więcej ustrukturyzowane i bardzo podobne. Ponieważ my nie mamy jeszcze takich typowych rachunków, jak wiecie lub nie wiecie, i my mieszkamy u moich teściów i tak naprawdę nie płacimy żadnych rachunków takich podstawowych, więc jedyny rachunek, który płacimy, to jest mój telefon i to jest taka sama cena, stała cena po prostu co miesiąc, więc ten mój budżet jest przeznaczany co miesiąc praktycznie na te same cele. Jedyne zmiany to są oszczędności, czyli te koperty, w których są moje fundusze celowe, no i tam po prostu w różnych miesiącach inaczej je rozdysponowuję, te pieniądze, które mi zostają, a właściwie to te pieniądze, które zaplanowuję, że oddam sobie, czyli właśnie które chciałabym przeznaczyć na oszczędności w tym miesiącu. A więc dzisiaj będzie inaczej. Dzisiaj skupimy się przede wszystkim na moich celach na ten miesiąc, celach finansowych i przekażę Wam między innymi dzięki temu też i mój budżet i zaplanujemy wspólnie sobie mój budżet. Może Was to zainspiruje do Waszych budżetów w tym miesiącu, może Was to zmotywuje do tego, żeby ten budżet u siebie stworzyć i tak myślę, że w ten sposób będziemy działać. Zapraszam. A jeśli ta moja gadka o moim budżecie i inne filmy na przykład Cię zainspirowały, zaciekawiły, będziesz chciał zostać u mnie dłużej na kanale, będziesz chciał, będziesz chciała, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, bo to bardzo, bardzo mnie motywuje i ja po prostu czekam na każdą osobę i naprawdę cieszę się z każdej nowej osoby, która tutaj jest oraz jestem po prostu zakochana w osobach, które są już tutaj ze mną od dłuższego czasu. Dziękuję Wam bardzo, bo gdyby nie Wy, to ten kanał by nie istniał. Ok, bez zbędnego przedłużania zaczynamy już. Pierwsza rzecz, którą chciałabym Wam powiedzieć, to to, że te podsumowanie miesiąca, które będzie w następnym filmie, będzie to dość długi film, także spodziewajcie się tego. Ten film bardzo mnie napawił takim nowym spojrzeniem na mój budżet i takim nową motywacją do tego, żeby ten budżet robić i ogólnie robić takie wszystkie rzeczy związane z nim. Co to znaczy? To znaczy, że w tym miesiącu planuję, żeby to kontynuować, żeby kontynuować właśnie to spisywanie wszystkich tych moich wydatków i spisywanie wszystkich moich zakupów do kalendarza, bo to jest właśnie taka rzecz, którą planuję zrobić, czyli po prostu sobie biorę mój kalendarz, który mam na ten rok i sobie wpisuję, w jakich dniach w tym miesiącu na co wydawałam pieniądze, no i później pod koniec miesiąca sobie to zsumowuję, ile tych pieniędzy zostało przeze mnie wydanych. Kolejny cel to zakupy raz w tygodniu. Co prawda chciałabym to troszeczkę podzielić z tego względu, że jak zobaczycie w przyszłym filmie, robiłam taką ciekawą rzecz, zrobiłam taki ciekawy eksperyment i chciałabym go powtarzać. Robić zakupy dwa razy w ciągu tygodnia, ale będzie to po prostu podzielone w ten sposób, że będę zamawiać sobie rzeczy z Too Good To Go. Tyle Wam już mogę podpowiedzieć, o co <laughs> chodzi w tym moim całym eksperymencie. Będę zamawiać sobie rzeczy z Too Good To Go i na podstawie tego będę tworzyć później listę zakupów i jadłospis na przyszły tydzień. Także w sumie to zakupy będą robione przez dwa razy, ale jedne to będą takie niespodziankowe zakupy, no a drugie to będą już typowo ustrukturyzowane zakupy, które chciałabym zrobić na dany tydzień. Chciałabym to zeksperymentować, chciałabym to takie doświadczenie sobie zrobić i zobaczyć, czy to wpłynie pozytywnie, czy negatywnie na moje wydatki w ciągu miesiąca i będziemy to sobie podsumowywać później w maju, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli chodzi o moje wydatki, to chciałabym również się skupić na tym, żeby je podzielić bardziej, ponieważ do tej pory moje wydatki tak naprawdę dzieliły się tylko i wyłącznie na wydatki związane z Filipem i spożywką i tak naprawdę ja ich dalej nie dzieliłam, tylko one po prostu były na moim koncie i ja sobie je wydawałam. Tak jak Wam mówiłam w ostatnim budżecie kwietniowym, do którego Was serdecznie zapraszam do zobaczenia sobie, bo tam mimo że jest ten budżet na kwiecień, to jeszcze tam dużo rzeczy sobie dopowiadam ciekawych, co mogą Was zainteresować na temat właśnie budżetu. I tam właśnie mówiłam o tym, że ja tak naprawdę tych pieniędzy, które są na wydawanie w ciągu miesiąca, tak poza tymi wszystkimi wydatkami stałymi, rachunkami i tak dalej, to właśnie te wydatki zmienne ja ich tak naprawdę za bardzo nie dzielę, tylko po prostu mam daną pulę i ją wydaję w ciągu miesiąca. Planowałam, żeby to zrobić tak, żeby sobie podzielić ją na tygodnie, ale jednak zdecydowałam się, że na razie nie będę ich dzielić na tygodnie, tylko będę ją dzielić na kategorie. I mam kilka takich kategorii, na których się skupiam. Pierwsza rzecz to jest spożywka i tutaj są jedzenia, które jem ja, Filip i niekiedy Kamil, ale to tak naprawdę są takie rzeczy, które no ja dokupuję, bo to nie są takie ogólne zakupy, tylko to są takie rzeczy, które ja dokupuję, które jem tylko i wyłącznie ja i Filip, bo takie podstawowe zakupy to są takie zakupy uzupełniające, bo podstawowe zakupy robi moja teściowa. Kolejna kategoria to jest Filip, to znaczy tutaj chodzi o ubranka, o buty, o jakieś zabawki, jeśli bym jakieś kupowała, o takie rzeczy przede wszystkim. To właśnie jest taka druga rzecz, na której chciałabym się skupić, jeśli chodzi o moje wydatki, kategoria. Kolejna kategoria jest to apteka, bo naprawdę dość sporo wydajemy w ciągu miesiąca na aptekę i na leki. I to zauważyłam dopiero niedawno, bo apteki naprawdę, wszyscy mówią o tym, że spożywka jest droga i wszystko wzrastają ceny, a nikt nie mówi o tym, jak dużo kosztują leki. Zwykłe suplementy diety, zwykłe jakieś takie, wiecie, podstawowe rzeczy, które no, większość z nas tam na przykład używa, czy raz na jakiś czas kupuje, one są tak mega drogie ostatnimi czasy, że z apteki wyjść poniżej stówy to graniczy z cudem naprawdę. Czwarta kategoria to jest drogeria i tutaj w drogerii są również rzeczy Filipowe, czyli pampersy, chusteczki, jakieś takie rzeczy, które bym kupowała dla Filipa, ale również takie rzeczy, które ja bym kupowała dla siebie i które planuję kupić w tym miesiącu. Więc w ten sposób chciałabym podzielić wydatki, to jest kolejny mój cel finansowy na ten miesiąc. A poza celami finansowymi mam również produkty i rzeczy, które chciałabym w tym miesiącu kupić, które muszę w tym miesiącu kupić lub chciałabym kupić. No i tak naprawdę w tym miesiącu złożyło się tak, że jeśli chodzi o rzeczy, które muszę kupić, bo mi się po prostu skończyły lub już są dosłownie na wykończeniu, są to rzeczy tylko i wyłącznie kosmetyczne, a właściwie to pielęgnacyjne. I pierwsza rzecz to jest krem do twarzy, który muszę kupić, ponieważ już mi się naprawdę kończy, już jest po prostu wybieram palcem z tego opakowania. I druga rzecz to jest SPF. Mój SPF również mi się kończy i zdecydowanie chcę go zmienić, bo bardzo mi się nie podoba i nie pasuje mi po prostu ten SPF. Wydaje mi się, że mnie zapycha, także muszę go po prostu zmienić na inny. I mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakiś porządny, fajny. Jeśli macie jakieś fajne SPF-y, które są w takiej lekkiej formule i nie za bardzo, bo wiem, że one mają taką tendencję, że po prostu błyszczy się twarz po nich. Jeśli macie taki, który nie aż tak bardzo błyszczy tą twarz, to również po prostu chciałabym, żebyście mi polecili go w komentarzach. Z rzeczy, których chciałabym kupić, to chciałabym się skupić na tym, żeby kilka rzeczy kupić do domu, jeśli będę w stanie, do tego nowego domu, jeśli będę w stanie coś, jeśli będę w stanie po prostu coś kupić, bo no nie wiem, jak to będzie z pieniędzmi w tym miesiącu, szczerze mówiąc. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o moje oszczędności i o tym mówiłam już też w kwietniowym budżecie, w tym miesiącu jest dość sporo wydatków i dlatego z oszczędności będą chyba nici w tym miesiącu. Po prostu wydaje mi się, że moje fundusze celowe bardzo ucierpią, <laughs> jeśli chodzi o ten miesiąc. Jedyny fundusz celowy nie do ruszenia i jego ruszę tylko i wyłącznie, kiedy będziemy walczyć po prostu o życie chyba, nie wiem. <laughs> Nie wiem, kiedy ja go ruszę, ale na razie no, nie ma takiej opcji w ogóle, żebym go ruszyła. Jest to fundusz celowy na moją kuchnię do domu i tam po prostu zbieram pieniążki na tą kuchnię. Ale z pozostałych funduszy celowych, przede wszystkim z naszych inwestycyjnych i z awaryjnego chciałabym kupić w tym miesiącu. Po pierwsze musiałabym zapłacić moje ubezpieczenie samochodowe i na to mam już pieniądze nazbierane tak naprawdę, ale jest jeszcze druga rzecz, którą muszę w tym miesiącu, na którą muszę wydać pieniądze w tym miesiącu i są to urodziny mojej kuzynki. Jest to 18, więc jednak te pieniądze są potrzebne na tę urodziny, dlatego no, chciałabym po prostu, no muszę po prostu te pieniądze ruszyć. Także tak to wygląda, dlatego wiedziałam, że ten miesiąc mnie czeka cięższy, dlatego w tamtym miesiącu więcej pakowałam pieniędzy w te nasze inwestycyjne koperty, z tego względu właśnie, że wiedziałam, że w tym miesiącu czeka nas takie, no czekają nas wydatki większe. Również planuję się trzymać tego planu, żeby wydawać w okolicach 800 do 1000 zł na właśnie te wszystkie wydatki zmienne, nasze comiesięczne takie wydatki, które ponosimy po prostu tak o. Więc tak chciałabym się tego trzymać, zobaczymy, czy to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak, ale to zobaczycie na koniec miesiąca w podsumowaniu znowu. Mam nadzieję, że Wam się ten taki pomysł na te podsumowania i na te budżety, zaplanowanie mojego budżetu Wam się spodoba, bo powiem Wam, że bardzo mi się to podoba, bo ja będę mogła później sobie ewentualnie to spojrzeć na to z jakiś tam z dłuższym czasem, na przykład tam, nie wiem, za rok zobaczę sobie, jak wyglądał mój budżet rok temu i będę widzieć, jak to się zmienia, jak to wszystko ewoluuje i czy to idzie w dobrym kierunku, czy to idzie w złym kierunku. I może się nauczę czegoś od siebie samej z przeszłości na przykład. No nie wiem, dajcie mi znać, jak Wam się podobał ten film i jeśli macie jakieś takie fajne propozycje, pomysły albo jak to wygląda u Was w budżecie, to dajcie proszę znać w komentarzach. Ja bardzo lubię te takie kwestie finansowe z Wami, dyskusje jakieś takie prowadzić, no i też jeśli macie jakieś pomysły na filmy, to również bardzo serdecznie zapraszam Was do komentowania. Również Was zapraszam na mój drugi kanał, bo wiecie, że ja tam dalej publikuję co tydzień filmy i myślę, że są fajne, staram się, żeby były ciekawe, także jeśli Wam się podoba tematyka macierzyńska, to wiecie, tutaj gdzieś będzie, chyba tu, tak mi się wydaje, albo tu, no nieważne. Tak więc co, nie przedłużam dłużej, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego tygodnia i pa pa!
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?